Czasem zastanawiam się, czy mogłabym żyć w kamperze na stałe, rozpoczynając dzień jak dziś od spokojnej kąpieli w morzu lub jeziorze, z dala od zgiełku codzienności. Wyobrażam sobie poranki pełne słońca, zapach świeżo parzonej kawy i widok natury budzącej się do życia. Wieczory przy ognisku, pod rozgwieżdżonym niebem, w towarzystwie ludzi, którzy czują podobną wolność. Życie w drodze. Taka perspektywa wydaje się prosta, a jednocześnie pełna przygód. Może to właśnie sposób, by poczuć prawdziwą harmonię z sobą i światem. Dzień dobry, witajcie o poranku. Mamy przepiękne słoneczko. Jak widzieliście, my już popływaliśmy troszeczkę. Paweł poszedł jeszcze teraz trochę polatać. Ja robię kawkę, jak widać, ale tak naprawdę to chcemy wypróbować nasz spieniacz do mleka, czy nie wywali naszej przetwornicy. On ma tylko 500 volt. Wolty, te W to są wolty czy waty? Ja nigdy nie wiem. Także powinno być w porządku. Także Paweł przyjdzie, będzie miał kawkę. I rozpoczynamy nowy dzień.
A coś słabo się spieniło. Ej, co jest? A więc tak, mleko orzechowe się nie spieniło. Zobaczymy jak owsiane. Czyli mleko orzechowe się gorzej spienia. Owsiane lepiej, ale to w ogóle jakieś, chyba muszę kupić jakieś inne mleko. To, co mieliśmy w domu z Unicorna, bardzo dobrze się pieniło, nie? No ale przynajmniej cieplutkie, zagrzane. No, owsiane się dużo lepiej pieni. Dolać ci?
Aha, bo ty nie masz tego sticka, tylko ten.
No nie mam tego sticka. Wyszliśmy ponownie na spacerek. Wypiliśmy przedtem kawkę, zjedliśmy bardzo późne śniadanie, bo jest właściwie już po 12. Szef kuchni zaserwował nam jajecznicę na boczniakach, a fasolka była w pomidorkach. Tylko że to ja gotuję tą fasolkę, nie lubię tej z puszek, więc prawie że angielskie śniadanie zjedliśmy i tak nam się ciężko zrobiło, stwierdziliśmy, że musimy to rozchodzić. Więc idziemy sobie na spacerek. Na razie Paweł ciągnie nas w jakieś błoto. Gdzie my idziemy, kotku?
A taką ścieżką idziemy. Znalazłem na mapie, to idę sprawdzić tą ścieżkę. Tak wzdłuż wybrzeża mamy ładny widok tutaj. Mamy piękny tutaj widok na morze, na latarnię wzdłuż wybrzeża, tylko tak troszeczkę wyżej idziemy, nie plażą. Taką ścieżką w krzaczkach.
Tak, odkrywamy nowe szlaki. Takie widoczki ze skarpy. O, tu chodziliśmy wczoraj. Jesteśmy dokładnie nad tym łukiem, co chodziliśmy wczoraj. To dokładnie po tym łuku chodzimy, nie? Teraz, tak? Dobrze myślę?
No.
Jest nasza plaża. Parking jest przy tym białym domku. I doszliśmy do tej bramy, przez którą się przejeżdża, gdzie tutaj ten pan zbiera opłaty. Zaintrygował mnie ten budynek. Nie wiem, czy w ogóle widzicie coś pod słońce. Może spróbuję nagrać z drugiej strony. Przeczytaj, co to jest, kochanie.
O, tu można wejść? O, wow!
To była drabina, można było, schody były dookoła, można było wejść pewnie, ale widzę, że się...
A czy doczytałeś, co to jest?
Nie mam pojęcia, czemu to służyło. To był jakiś nest, jakiś punkt obserwacyjny, ciężko powiedzieć.
Ale śmiesznie budowany. Dobra, już wiemy, co to jest i wiemy, dlaczego tu są takie dziwne otworki. To jest po prostu gołębnik. Taki ogromny gołębnik. Pierwszy raz coś takiego widzę. A teraz idziemy do kościoła. No wprawdzie nie będziemy się modlić, ale idziemy go zobaczyć, bo jest taki stary, ładny, a my lubimy takie stare kościółki. Mówi się, że święty Siriol miał dar czynienia cudów. Jedna z opowieści głosi, że w okolicy panowała wielka susza, a mieszkańcy nie mieli wody. Na prośbę lokalnej ludności Siriol modlił się, aż nagle na miejscu jego pustelni wytrysnęło cudowne źródło, znane dziś jako St. Cyril's Well. A to co? Strumień, który wypływa z... Jejku, gdzie ty tam idziesz po to?
Źródełko.
Źródełko szczęścia. Tak w tą wodę mam wejść?
Boże, tam kamienie wystają. Czemu w najgłębsze wchodzisz? Przecież nie widzisz kamieni, można przejść. <laughs> Tylko gdzie najgłębsze, tam wdepnąłem.
I co to? O Jezu, to stąd wypływa woda? Patrz, jak tu głęboko.
No.
Źródło miało mieć cudowne właściwości uzdrawiające. Ludzie przybywali tu, by kąpać się w wodzie i leczyć różne choroby, wierząc, że źródło zostało pobłogosławione przez świętego. No tak to jeszcze nie wchodziłam do kościoła. Obchodzimy ten kościół dookoła. Nie możemy do niego wejść, ale tutaj widzę jakieś schodki i spróbujemy wejść tędy, o ile ta bramka jest otwarta. Da się wejść. Ojejku, nie chciałam was przestraszyć, owieczki. Sorki.
Nie bójcie się. Ja pokojowo nastawiona. I nawet da się wejść. Legenda głosi, że święty Siriol, syn walijskiego władcy, porzucił swoje królewskie życie, aby oddać się modlitwie i życiu pustelnika. Przybył do Penmon, gdzie zbudował swój skromny kamienny dom wśród dzikiej przyrody. Wkrótce dołączyli do niego inni pobożni mężczyźni pragnący żyć zgodnie z jego przykładem. W ten sposób powstała wspólnota religijna, która dała początek klasztoru Penmon. Witamy w kościele. To znaczy, to chyba nie jest jeszcze kościół, to chyba jest jakiś, nie wiem, jak to nazwać po polsku.
Tak, to są budynki klasztoru, dawnego klasztoru. W tym miejscu, gdzie stoimy, była dawniej piwnica. Poziom nad nami była hala, w której mnisi spożywali posiłki, a za tamtą ścianą były pomieszczenia mieszkalne.
Co tu mamy?
Tutaj na planie widać. Tu były prywatne apartamenty
Aha.
w tym miejscu, a tam za tą ścianą, gdzie byliśmy, tam była wcześniej ta dining hall i piwnica, nie?
Aha.
Czyli tam, gdzie spożywali posiłki, to były prywatne apartamenty. A pójdziemy i zobaczymy. Ale to wygląda na to, że wszystkie te zabudowania należą do tego samego, z tego samego okresu są.
Klasztoru, tak.
Mhm.
Dobra, to idziemy dalej. Fajnie zachowane mury, ruiny, nie?
No, wyczyścili widocznie tutaj ładnie, że można było wejść.
Choć pierwotne budowle zostały zastąpione późniejszymi konstrukcjami, miejsce to zachowało swoje duchowe znaczenie. Nawet po najazdach wikingów i późniejszych przekształceniach przez normańskich mnichów, klasztor Penmon pozostawał ośrodkiem modlitwy i duchowości. Dziś w Penmon można zobaczyć pozostałości romańskiego klasztoru, w tym średniowieczny kościół i krzyż celtycki.
I doszliśmy do takiej plaży, bo my właściwie się cofaliśmy tą drogą, którą dojechaliśmy. I teraz jest odpływ i postanowiliśmy, że pójdziemy, że wrócimy plażą. Zobaczymy, czy nam się uda. Jak jest odpływ, to może się uda dojść plażą. Idziemy, tak?
Idziemy, zobaczymy.
Spróbujemy.
Nas ktoś pogoni, to się będziemy wracać.
Żebyśmy potem tam się po tych skałach nie wspinali. Na razie udaje nam się przejść. Teraz z plaży musimy wejść na takie kamienie, ale myślę, że uda nam się przejść tędy. Powiemy Wam na końcu. Chciałam tylko zaznaczyć, że jakby nie było odpływu, tylko byłby przypływ, to tą plażą się nie da przejść, bo jak widzicie tutaj po murze, woda jest do tego miejsca, a tam u góry wszystko jest ogrodzone.
No, nie suchą nogą na pewno.
Także tędy idźcie tylko jak jest odpływ.
No, gdzieś tak dotąd.
Tak, bo tu woda bardzo wysoko podchodzi. A tam wyżej są płoty, siatki i takie kolczaste krzaczory. Natrafiliśmy na takie skałki. Idziemy zobaczyć, co tu jest. O, tu woda, więc tu wszędzie pewnie to zalewa. Ale ciekawe formacje. Ps. O! Czemu to z góry kapie? Jakiś strumień?
Tak. Idę. Chciałam wam tylko pokazać, gdzie wlazłam. Muszę uważać, bo tu ślisko. Takie dziurki tu są. O, słoneczko się przebija nam. Dobra, idziemy dalej.
Mamy tu kawałek groty wypłukanej w skale, ale nie jest głęboka. Dalej się nie da wejść. Co? Wychodzimy.
To ty tu jesteś? Ja sobie myślę, Boże, kto to gada?
Ja tu jestem. <laughs> Boże, kto to gada? A to ja. No.
Ty, ale tu widzisz, że to takie urwisko nad tobą? Taki nawis, zaraz się odklei i spadnie.
No to jakby spadł, to byśmy musiała odkopywać.
A co dalej? Jest dziura jakaś?
Tak, ale bardzo płytka, tam dalej nic nie ma.
Aha. O to widzisz, jak to tu ten?
Ojej, jak tu wisi.
No właśnie, ty tego nie widziałeś?
Ale nie widziałem, że tam taka szczelina jak tu jest.
Nieźle, nie?
Mhm.
Dziurka. Ale patrz. O, wlazłam w wodę. A ty tu to zalewał, tu wszystko mokre i tu przyczepione są
Wodorosty.
i muszelki.
No.
Dobra, wychodzimy stąd.
No to skałka to tak na słowo honoru się trzyma, nie?
No, <laughs> tak dynda, a ty...
Tutaj, kurczę, tylko tu.
To przechodź szybko, przechodź. Nie dotykaj tego. Jakby to się tak zarwało, to ja dziękuję.
A nie zauważyłem tam taką szczelinkę nawet, że to...
Że taki nawis?
Ale śmiesznie wybuchała, nie?
No. Idziemy dalej. Już widzimy naszą czerwoną bojkę i wyspę Maskonurów, czyli już wiemy, że uda nam się dojść plażą. No, ale tak jak mówiłam wcześniej, róbcie to tylko przy odpływie. Zobaczyliśmy tutaj coś w rodzaju kamieniołomu albo po prostu skarpa. Także idziemy zobaczyć, co to jest. Trzeba się wspiąć po małym strumyczku.
Fireball.
Ferfus. Tak.
Mikro fireball. Jak zrobisz dobre ujęcie.
No. No. Kwestia dobrej pozycji do zdjęcia.
Fajne skałki do wspinania, nie?
Tak?
Nie? Dlaczego tak myślisz? Kruche? Chyba kruche, no. Idziemy za Pawłem. Gdzieś nas prowadzi. Dziwnie to wygląda.
No i nie byłoby tu łatwo się wspinać, powiem ci.
No, nie byłoby.
Hak.
A widzisz?
Kręcony.
Drugi, trzeci.
I tam są też.
Jednak się tu wspinają. No mówiłam ci, że świetna ścianka wspinaczkowa.
No. No nie dla mnie, nie dla mnie.
No dla mnie też nie, ale dla odważnych.
Bo widzisz, ona jest ten.
Tak, taka opadająca, no.
No tam są, widzisz, zamontowane haki w ścianie.
Tak, widzę, widzę.
Tam, tam wyżej.
Widzę dużo. Tak. Widzę, widzę do samej góry. Są haki. Znaczy te oczka.
Tutaj, patrz. Jest droga cała. Od samego dołu, jak się popatrzysz, hak, hak, hak.
No, tak. Ale nie jest jakoś bardzo wydeptane, czyli nie jest jakoś bardzo uczęszczane. No, ścianka niezła, naprawdę. Ktoś musi mieć niezły power, żeby się tak wspinać pod taką skałę uchyloną w twoją stronę. Wiecie, o co chodzi. Wychodzimy z tych chaszczy. Mamy nawet ścieżynkę, proszę. No. I wychodzimy na plażę. Sami na plaży. Ani żywej duszy. Ale tu ktoś sobie domek ma pięknie. No chyba że jest sztorm, to już im nie jest pięknie. I wynurza nam się nasza latarenka. Doszliśmy. Ops. O, jakie dziurki śmieszne. Jesteśmy. Właśnie wróciliśmy do Gucia z tego spacerku niekrótkiego. Planowaliśmy krótki spacerek, wyszło dość daleko.
Tak spontanicznie było bardzo dzisiaj, także nie mieliśmy tego zaplanowanego. Szliśmy przed siebie po prostu.
Ale fajnie, piękna pogoda, więc można spacerować. Jest tu naprawdę prześlicznie, jeżeli dopisuje pogoda, bo domyślam się, że gdy jest huragan, to nie jest tu zbyt przyjemnie.
Pawełek teraz pozmywa naczynia, zrobimy sobie herbatkę i będziemy już dzisiaj wracać do domku. Także będziemy pomalutku kończyć tego vloga. Dziękujemy bardzo, że z nami byliście. Dziękujemy za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze. Odpowiadam raczej na każdy komentarz, także miło nam wszystko czytać. I do zobaczenia w następnym odcinku.